Dzień dobry, jesteśmy w komorze normobarycznej na Wygodzie i proszę Państwa, mamy no, cudowne uzdrowienia następne. Zresztą bardzo dużo mamy takich uzdrowień. Mamy dodatkowe urządzenia, które mają ogromny wpływ na zdrowie człowieka. Tutaj te urządzenia bardzo mocno współpracują z sobą, czyli komora z tym urządzeniem. No, mamy kilka takich urządzeń, ale może o tym następnym razem. A teraz mamy tutaj panią, która no, też ma bardzo dobre efekty przychodzenia tutaj do komory. Dzień dobry, skąd pani przyjechała?
Dzień dobry. Przyjechałam z miejscowości Rusiec, koło Bełchatowa.
Tak.
Moje nazwisko Lucyna Schabowicz-Szymańska. Jestem w komorze dziesiąty raz dzisiaj. I już po pierwszym pobycie tutaj zauważyłam, że mam efekty w objawach łuszczycy, z którą zmagam się od ponad trzydziestu lat, a w tej chwili są śladowe jakieś ilości. Ale najbardziej zaskoczona byłam, jak miałam wizytę u kardiologa. Wtedy miałam echo serca i pani doktor, jak zaczęła mi to robić, to mówi: o Matko Boska, no więc ja usiadłam i mówię, co pani doktor, jest tak źle? A ona mówi, nie, ja się nie spotkałam z takim czymś, że od jednego echo serca do drugiego są lepsze wyniki. I ja przyjechałam do domu, wzięłam stary wynik i nowy, palcem zaczęłam tam jeździć po tym, bo nie znam się na tych wskaźnikach, ale rzeczywiście wszystkie liczby były niższe. I uważam, że to jest też efekt pobytu w komorze normobarycznej. Dziękuję.
Dziękujemy bardzo pani i życzymy zdrówka.